Barbara Nalepka, błyskawiczne zwycięstwo. Powiedz, co czujesz po tak szybkim zwycięstwie?
No na pewno radość. W sumie nawet nie wiem, co czuję. No bardzo się cieszę, że kolejne zwycięstwo było przed czasem w pierwszej rundzie. Super.
Kwestia, że przyjęłaś przeciwniczkę na ostatnią chwilę, która była o tyle kilogramów 9, zdaje się, tak? Cięższa. To rozumiem po prostu, żeby nie zmarnować już chyba tych przygotowań, tego przekładania, można powiedzieć.
No nie chciałam zmarnować tych moich przygotowań i też zawieść sponsorów, no bo też mi naprawdę dużo pomogli. No wiedziałam, że jestem bardzo dobrze przygotowana, więc żadna waga mi tam nie straszna. <laughs>
Widziałem, że miałaś bandażowaną rękę, co się stało?
No jakoś chyba przy uderzeniu coś mi musiało strzelić, no nie mogę teraz ruszać ręką, no mam nadzieję, że to tylko stłuczenie, no że nic poważnego.
A dużo razy i mocno trafiłaś Marzenę, bo akurat ja byłem na zapleczu, robiłem wywiad, także nie zauważyłem niestety tego błyskawicznego TKO.
Kurde, no w sumie nie pamiętam, no na pewno tam z dwa cepy takie weszły. No przy jednej cepie poczułam palec, że mi coś strzeliło w palcu, w kciuku. No a później to już waliłam, jak zobaczyłam, że ona jest pod siatką, to po prostu waliłam ile wlezie. No, dopóki sędzia nie przerwie, już wiedziałam, że to raczej będzie koniec, bo ona już się zasłoniła, już chyba miała dość, no zamroczyło ją na pewno.
Rozumiem, że z niecierpliwością będziesz czekała na poprawę zdrowia twojej niedoszłej rywalki Izabeli Badurek.
No powiem tak, ja już nie chcę z nią walczyć, to już, bo to jest tak naprawdę takie jawne walenie w kulki. Ja się na nią szykowałam, już znałam walkę od mniej więcej marca, czekałam, czekałam i nagle 2 dni wcześniej się dowiedziałam, że ją boli brzuch. No, ja jestem po chorobie, po antybiotyku, jestem cały czas na antybiotyku, jakoś spokojnie mogłam wyjść do walki, a tu z powodu bólów brzucha, no moim zdaniem nie zrobiła wagi i wiele osób tak uważa, również z organizatorem i nie tylko. Co jest tak naprawdę, tego to wie ona sama, no moim zdaniem albo się wystraszyła, albo coś, no każdy ma jakieś problemy zdrowotne, wiadomo, Jewtuszko walczył ze złamaną ręką i dał radę wyjść do walki, tam dużo zawodników walczy z połamanymi rękami, z jakimiś kontuzjami nóg albo coś, jakoś mogą wyjść do walki, ja też jestem po kontuzji kolana, po kontuzji kostki, po kontuzji ręki, jakoś spokojnie byłam pewna, że dam radę sobie w tej walce, no z bólów brzucha.
Akurat przyznaję, że jej menadżer wspominał mi, że to jest dosyć poważna sprawa, nie wnikam w to, mniejsza z tym, gratuluję zwycięstwa, do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A, to ta ręka, okej.